Sprawą od lipca ubiegłego roku zajmuje się prokuratura okręgowa w Gdańsku. Chodzi o sytuację sprzed 4 lat. Wówczas wiceburmistrz Kościerzyny Marcin Modrzejewski był przewodniczącym komisji przetargowej. Miasto sprzedawało działki w atrakcyjnej lokalizacji na osiedlu Zachód. Jak się później okazało, nieruchomości kupiły osoby z bliskiej rodziny Modrzejewskiego, m.in. matka i siostra. Sprawę ujawnili funkcjonariusze Wydziału do Walki z Korupcją Komendy Wojewódzkiej w Gdańsku. Prokuratura, która kończy postępowanie w tej sprawie, postawiła burmistrzowi dwa zarzuty: przekroczenia uprawnień i niedopełnienia obowiązków.
Dopuścił do udziału w rokowaniach członków swojej rodziny, zatajając, że są to osoby dla niego bliskie. Dopuścił do udziału w komisji przetargowej osoby, które nie zostały powołane przez burmistrza miasta Kościerzyny na członków komisji przetargowej, przy czym prawidłowo powołani członkowie komisji nie zostali powiadomieni o terminie rokowań oraz dopuścił do przeprowadzenia rokowań, pomimo tego, iż nie zostały one prawidłowo podane do publicznej wiadomości. Tak jak powiedziałam, został przedstawiony zarzut z artykułu 231 paragraf 1 kodeksu karnego. Jest to przestępstwo zagrożone karą do 3 lat pozbawienia wolności.
Marcin Modrzejewski może na razie pozostać burmistrzem Kościerzyny. Prokuratura nie zastosowała środka zapobiegawczego w postaci zakazu wykonywania funkcji bądź zawodu. Burmistrz wierzy, że zostanie uniewinniony.
Zarzuty zostały sformułowane przeciwko mojej osobie w kontekście niedopełnienia obowiązków i przekroczenia uprawnień. Aczkolwiek pamiętajmy, że w naszym kraju funkcjonuje domniemanie niewinności. Ja mogę osobiście powiedzieć, że jest to dla mnie trudne przeżycie. Liczę na to, że jeżeli zostanie sformułowany akt oskarżenia, to zostanę uniewinniony. Można też tą sprawę rozpatrywać w tym kontekście, że być może dobrze, żeby stanęło to przed niezawisłym sądem, żeby skończyły się wszystkie plotki i niedomówienia w tej sprawie i ta pewnego rodzaju udręka dla mnie i mojej rodziny, żeby została zakończona.
Tymczasem prokuratura kończy postępowanie w tej sprawie. Prawdopodobnie na początku czerwca do sądu trafi akt oskarżenia przeciwko Marcinowi Modrzejewskiemu.
Rozpoczynają się czynności końcowe z udziałem podejrzanego, a więc zaznajomienie z aktami sprawy. I prawdopodobnie na początku miesiąca czerwca zostanie podjęta decyzja o wydaniu decyzji merytorycznej kończącej postępowanie. Na dzień dzisiejszy, tak jak przekazywał prokurator, idzie w kierunku skierowania aktu oskarżenia.
Burmistrz dalej pracuje i jedyną decyzję, jaką podjął w tej sprawie, jest wystąpienie z szeregów Platformy Obywatelskiej.
Powiem krótko, ja nie chciałbym przechodzić przez to wszystko, przez co przechodził pan Jacek Karnowski. W moim odczuciu nie chciałbym też w żaden sposób ugrupowania, które popieram, nie chciałbym obciążać tymi zarzutami, które mi zostały postawione, dlatego też podjąłem taką decyzję.
Przypomnijmy, wcześniej sprawą zajmowały się prokuratura w Tczewie i Centralne Biuro Antykorupcyjne. Postępowanie zostało wówczas umorzone.